Witamy na uroczystym otwarciu nowoczesnego zakładu produkcyjnego Buskowianki Zdrój.
Wydobywana od 60 lat w Buskim Uzdrowisku, dziś, proszę Państwa, wypływa na szerokie wody i umacnia swoją markę. Dlatego bardzo nam miło, że są Państwo z nami.
W imieniu pani prezes Zarządu Uzdrowiska Busko-Zdrój, pani Elżbiety Śreniawskiej, mamy zaszczyt przywitać parlamentarzystów
Panią poseł Annę Krupkę.
oraz pana posła Krzysztofa Lipca.
Władze województwa świętokrzyskiego na czele z panią Renatą Janik, marszałek województwa świętokrzyskiego. Witamy też panią Anitę Koniusz, członka zarządu województwa świętokrzyskiego
Witamy pana Andrzeja Będkowskiego, przewodniczącego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
oraz pana Marka Strzałę, wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
Jest z nami również radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, pan Grzegorz Cepil. Również serdecznie witamy Radę Nadzorczą Uzdrowiska Busko-Zdrój.
A także przedstawiciela wykonawcy inwestycji, pana Jarosława Ziętala, prezesa firmy Anna Bud.
Inwestycja została zrealizowana w systemie zaprojektuj, wybuduj i wyposaż wraz z technologią. Pierwszą łopatę pod budowę nowego zakładu wbiliśmy w lutym zeszłego roku. Dziś będziemy przecinać wstęgę. Otwieramy nowy rozdział historii.
Szanowni Państwo, Buskowianka Zdrój będzie mogła konkurować z największymi koncernami wody mineralnej w Polsce. Na początek liczby, które na nas robią wrażenie, mamy nadzieję, że na Państwu również, w tej hali produkcyjnej ta linia produkcyjna w ciągu jednej godziny będzie w stanie wyprodukować około 14 tysięcy półlitrowych butelek PET wody mineralnej lub 9 tysięcy półtoralitrowych.
Całkowity koszt inwestycji wyniósł blisko 28 milionów złotych, z czego 17 milionów złotych to pożyczka z Agencji Rozwoju Przemysłu.
A tak wielka inwestycja oczywiście nie byłaby możliwa, gdyby nie dobra współpraca z właścicielem uzdrowiska Busko-Zdrój S.A., czyli Urzędem Marszałkowskim Województwa Świętokrzyskiego oraz parlamentarzystami.
Dlatego serdecznie prosimy o zabranie głosu przez panią poseł Annę Krupkę.
To ważny dzień dla Buska-Zdrój i dla uzdrowiska Busko-Zdrój. Dzisiaj otwieramy nowy, nowoczesny zakład produkcyjny wody mineralnej Buskowianki. Zakład, który także jest wyposażony w nowoczesną linię technologiczną służącą do rozlewania wody do butelek. To jest także to słowo wyposaż w nowej formule zaprojektuj, wybuduj i wyposaż. Serdecznie gratuluję osobom, które przyczyniły się do tego, że dzisiaj możemy otwierać tę ważną inwestycję. To działania zapoczątkowane przez pana marszałka Andrzeja Bętkowskiego, a sukcesem kontynuowane przez panią marszałek Renatę Janik doprowadziły do finału tak ważnej inwestycji. Bardzo serdecznie gratuluję i dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że możemy być tutaj dzisiaj. Warto podkreślić, że ta inwestycja powstała dzięki dofinansowaniu w kwocie 17 milionów złotych z Agencji Rozwoju Przemysłu przyznanemu za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Ale ta inwestycja powstała także dzięki sprawnemu zarządzaniu i dobrej współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Świętokrzyskiego. I tutaj także wielkie gratulacje dla pana marszałka Andrzeja Bętkowskiego i pani marszałek Renaty Janik. Ta inwestycja pokazuje po prostu sprawne zarządzanie i to, jak ono przekłada się na rozwój naszego regionu, jak przynosi dobre korzyści mieszkańcom, ale także wpływa i daje nowy impuls rozwojowy. Wierzę, że to dopiero początek nowych inwestycji w uzdrowisku Busko-Zdrój. Gratuluję także pani prezes Elżbiecie Śreniawskiej zakończenia tej jakże ważnej inwestycji, zakończenia jej sukcesem, pani dyrektor Agnieszce Wojdan i panu wiceprzewodniczącemu Sejmiku Markowi Strzale. To wspólny sukces wielu osób, ale przede wszystkim efekt dobrej współpracy. Współpracy w województwie rządzonym przez Prawo i Sprawiedliwość, za którą bardzo serdecznie dziękuję.
A teraz o zabranie głosu prosimy panią Renatę Janik, marszałek województwa świętokrzyskiego.
Szanowni Państwo, to przedsięwzięcie, które dziś uroczyście otwieramy, zapoczątkowano w 2012 roku, ale nic się nie działo aż do 2020 roku, kiedy ówczesny zarząd pod przewodnictwem pana marszałka Andrzeja Będkowskiego przy współpracy z parlamentarzystami Ziemi Świętokrzyskiej Prawa i Sprawiedliwości uzgodnili pożyczkę w Agencji Rozwoju Przemysłu, tak jak mówiła pani przewodnicząca, w wysokości 17 milionów złotych. Szanowni Państwo, ta pożyczka jest do spłaty do 2034 roku. Ale oczywiście cała inwestycja to blisko 28 milionów złotych. Część w tej kwocie to jest oczywiście pożyczka, także wkład własny uzdrowiska, łącznie z podatkiem, który podlega zwrotowi. Dziś cieszymy się z tego, że linia produkcji wody mineralnej w systemie PET już funkcjonuje i już tu będzie produkowana, ale Zarząd Województwa Świętokrzyskiego łącznie z radnymi podejmie kolejne wyzwania dotyczące przeniesienia całej linii produkcyjnej łącznie z opakowaniami w butelkach szklanych. To jest bardzo ważne, abyśmy mogli uwolnić tereny w centrum Buska, z jednej strony po to, żeby poprawić jakość powietrza, ale przede wszystkim pozyskamy, szanowni Państwo, tereny, na których, mam nadzieję, wybudujemy obiekt na około 340 łóżek, obiekt szpitalno-sanatoryjny. Będziemy mogli rozszerzyć swoją działalność i jestem przekonana, że to wszystko wpłynie na dobrą jakość świadczonych usług przez nasze sanatoria i szpitale. Bardzo się cieszę i dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili. Pani poseł już wymieniała, więc ja jeszcze raz wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Moi koledzy radni, którzy są obecni, którzy wspierają obecny zarząd, są również tak jak my za tym, abyśmy inwestowali, tak jak ostatnie 4 miliony złotych na inwestycję związaną z sanatorium Oblęgorek, aby podnosić komfort dla naszych kuracjuszy. Szanowni Państwo, 2018 roku po wygraniu wyborów w regionie świętokrzyskim, w województwie świętokrzyskim przez Prawo i Sprawiedliwość nastał naprawdę wspaniały czas. I ten czas, obiecuję Państwu, jako marszałek województwa świętokrzyskiego, będzie kontynuowany. Zarówno będzie to sukces dla regionu, dla powiatu buskiego, dla wszystkich mieszkańców naszego województwa. Dziękuję Państwu bardzo, kłaniam się nisko.
Dziękujemy bardzo. A teraz o zabranie głosu prosimy pana posła Krzysztofa Lipca.
Dla mnie to wielki honor, że dzisiaj tutaj mogę być w Wełeczu. Przyjechałem tutaj, aby spić śmietankę. Tego wcale nie ukrywam, albowiem Trzeba było dopiero rządów Prawa i Sprawiedliwości, aby to, co było niemocą wcześniejszych zarządów województwa pod przywództwem partii, która dzisiaj współrządzi naszym krajem. Wiele było sytuacji takich, kiedy nawet już za naszych rządów czuć było tę niemoc w pozyskaniu środków finansowych, bo banki odmawiały różnego rodzaju kredytowania. No i ten wysiłek intelektualny i organizacyjny, aby zapukać do drzwi ważnej rządowej instytucji, jaką jest Agencja Rozwoju Przemysłu, która od 2016 roku zaczęła się mocno interesować świętokrzyską gospodarką i z ruiny podnosić te, które już były w likwidacji. Mam tutaj na myśli chociażby kieleckie marmury. Aż przyszedł też czas na zainteresowanie się sprawą Buska Zdroju i tego, co było wielkim pragnieniem tego uzdrowiska, aby najlepsza w świecie woda mineralna, a wiem to z Sejmu, bo od dawna już gości ta woda na poselskich stołach, żeby ta woda miała większe możliwości produkcji, tak aby rozszerzyła się jej marka nie tylko w Polsce, ale mam takie przekonanie, że podbije również i rynki europejskie i tego z całego serca życzę. I proszę Państwa, wracając do tej głównej myśli, był taki dobry człowiek, który prezesował Agencji Rozwoju Przemysłu, pan Cezariusz Lesisz, który gościł tutaj w Busku dwukrotnie, który w końcu przybył na Świętokrzyskie Forum Gospodarcze, gdzie panu marszałkowi Andrzejowi Będkowskiemu wręczył dokument o udzieleniu tej pożyczki. Proszę Państwa, ta pożyczka miała być przyznana na dogodnych warunkach, a więc to wcale nie oznacza, że te 17 milionów złotych trzeba spłacić. Tak, panie marszałku? Więc teraz trzeba rządzących zdopingować do tego, aby uzdrowisko wyszło na tym jak najlepiej. Ale w moim przekonaniu jest już i tak w bardzo dobrej sytuacji, że rzeczywiście dzisiaj staniemy się świadkami tego, co wydawało się, że jest rzeczą niemożliwą. Mamy świetny, nowoczesny zakład produkujący wodę mineralną w wystarczającej ilości, taką, że pewnie jest w stanie zagospodarować uzdrowiska również i w innych miejscach poza Buskiem Zdrój. Proszę Państwa, chciałem powiedzieć jeszcze o jednej ważnej rzeczy, że ta inwestycja miała też szczęście, Że przetarg na jej realizację wygrała firma, która jest wizytówką naszego regionu. Ja powiem o tej firmie, to jest firma Anna But, bo mam z nią dobre doświadczenia, jeśli chodzi o realizowanie ważnych inwestycji w województwie świętokrzyskim. No taką inwestycją był nie tak dawno oddany do użytku najnowocześniejszy teatr w Europie, Teatr Stefana Żeromskiego w Kielcach. I dlatego śmiało mogę o tym powiedzieć, że rzeczywiście to jest firma budowlana wiodąca w regionie i jestem przekonany, że ta praca, która tutaj została złożona w tym zaprojektuj, wybuduj i co jeszcze doszło dzisiaj, wyposaż, że to wszystko jest naprawdę na najwyższym poziomie. Pani prezes, życzę dużo sukcesów. Gratuluję tej inwestycji i jestem przekonany co do tego, że o Busku Zdrój będzie głośno słychać i że przyjdzie taki czas, że rzeczywiście to, co było marzeniem mieszkańców Buska, aby Busko-Zdrój zyskało tytuł narodowego uzdrowiska. A poza Buskiem jest jeszcze 4 takie uzdrowiska, które do tego tytułu pretendują. Nam trochę zabrakło kiedyś czasu, żeby można było to utworzyć, ale stało się również i tak, o czym trzeba powiedzieć. Kiedy pojawił się w Polsce pośród rządzących, nie z mojej opcji, na to, żeby sprywatyzować te uzdrowiska. My wtedy jako posłowie opozycji, to były rządy Donalda Tuska, pierwszego Tuska, jak to się popularnie w polityce mówi, gdzie chciano sprywatyzować te uzdrowiska. Myśmy wtedy zrobili, że tak powiem, wielki rwetes jako opozycja w Sejmie i nie doprowadziliśmy do tego. Doprowadziliśmy do tego, że te uzdrowiska przeszły też w ręce publicznego władztwa, czyli do sejmików województwa świętokrzyskiego. I życzę tego pani marszałek, aby dbała o to uzdrowisko, żebyśmy byli naprawdę świetną marką. Trzeba doprowadzić do tego jeszcze, aby w Kaźmierzy też powstało uzdrowisko i Kaźmierza, Solec, Busko, to trójmiejskie takie uzdrowisko naprawdę by było świetną wizytówką województwa świętokrzyskiego, czego z całego serca sobie i wam, drodzy państwo, życzę. Wszystkiego dobrego, szczęść wam Boże, a tym, którzy tutaj będą teraz pracowali, to na nowej drodze życia.
O zabranie głosu prosimy pana Andrzeja Będkowskiego, przewodniczącego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
Pani poseł, pan poseł dużo już powiedzieli, ale Chciałbym dorzucić tylko jeszcze taki jeden wspomnieniowy element. Kiedy byłem z ówczesnym prezesem Uzdrowiska Busko-Zdrój, świętej pamięci doktorem Stanisławem Grzesiakiem w Polanicy Zdroju, gdzie wizytowaliśmy zakład Staropolanki, to zazdrość nas ogarnęła, kiedy zobaczyliśmy ten zakład właśnie tam w Polanicy, produkującej właśnie również wody w tym segmencie wód mineralnych. Ale nasze marzenia, nasze starania wsparte przez parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, pana wspomnianego tutaj prezesa Agencji Rozwoju Przemysłu, pana Lesisza, wydały owoce, której tutaj jesteśmy świadkami. I chcę Państwu powiedzieć, że w Polanicy Zdroju tamta hala produkcyjna zdecydowanie jest skromniejsza. Także przed Buskowianką wszystko co najlepsze. Oczywiście będziemy z niecierpliwością czekać, kiedy tu również i szkło, mówiąc tak w żargonie producentów wód mineralnych, się pojawi i myślę, że to będzie perspektywa być może tej kadencji, bo Busko oczekuje, żeby z tego terenu, gdzie w tej chwili jest ten zakład produkcyjny, ta produkcja została przeniesiona, żeby w tej strefie żadnej produkcji nie było. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy dołożyli swoją cegiełkę do tego, żebyśmy dzisiaj mogli tą linię otworzyć. Dziękuję firmie Anna Bud, wykonawcy, i podzielam radość Państwa z tego faktu, że dzisiaj otwieramy ten nowy, nowoczesny zakład. A pana dyrektora Bartka proszę odebrać ode mnie upominek. Proszę zawiesić w gabinecie.
Dziękujemy serdecznie. Pan dyrektor odebrał prezent, a teraz proszę Państwa moment, na który wszyscy czekamy. Spoglądam na tę wstęgę.
O przecięcie wstęgi prosimy panią poseł Annę Krupkę,
Pana posła Krzysztofa Lipca,
panią marszałek Renatę Janik,
panią Anitę Koniusz,
pana Andrzeja Będkowskiego,
pana Marka Strzałę
pana Grzegorza Cepila
oraz panią prezes Elżbietę Śreniawską.
Wstęga przecięta, zakład produkcyjny uroczyście otwarty.
Módlmy się. Błogosławiony i godzien chwały jesteś, Panie nasz Boże. Ty w swojej opatrzności przez mądrość i pracę ludzi udoskonalasz to, co stworzyłeś, a przez ludzkie odkrycia i wynalazki przedziwnie objawiasz swoją dobroć. Spraw prosimy, niech ci, którzy dla ułatwienia swojego życia pragną korzystać z tych urządzeń, w Twoich dziełach rozpoznają Twą wielkość i całym życiem starają się Tobie służyć. Przez Chrystusa Pana naszego.
Szanowni Państwo, zakład i linia produkcyjna zostały poświęcone. Teraz bardzo prosimy, aby Państwo ustawili się tutaj na tle telebimu i zrobimy pamiątkowe zdjęcie. Zdjęcia zrobione, za chwilę linia produkcyjna zostanie uruchomiona, dlatego teraz oddaję głos panu Mateuszowi Jakubowskiemu, dyrektorowi Buskowianki Zdrój.
Witam Państwa bardzo serdecznie jeszcze raz w swoim imieniu i w imieniu tych pracowników, którzy również są przy linii produkcyjnej. Moi drodzy, cała historia, jeżeli chodzi o wodę mineralną w tym miejscu, zaczyna się około 2 km w tamtą stronę, w ujęciu Wełecz 2 Zdrój. Woda z tamtego ujęcia jest pobierana z około 60 metrów. Jest to woda średnio zmineralizowana, mineralna, jak tutaj pan wspomniał, jedna z najlepszych, jak nie najlepsza w Polsce. Mówimy o wodzie oczywiście mineralnej, bo woda to nie tylko woda, również te minerały, które się w niej znajdują. Cała historia, jak mówię, zaczyna się w ujęciu. Woda rurociągami jest transportowana do zakładu, gdzie jest poddawana procesowi oczyszczania, filtracji i trafia do zbiorników buforowych. Następnie musimy ją zalać w butelki, tak? Butelka do zakładu przybywa w takiej formie. To jest butelka dokładnie półlitrowa. Następnie ta butelka, jak i woda trafiają do maszyny, która w tym momencie właśnie zaczyna pracować. Tam są takie lampy. Ta butelka jest podgrzewana do temperatury około 150 stopni. Następnie trafia do wydmuchiwarki, którą już zaczynamy słyszeć. Tam mamy ciśnienie około 30 bar.
W oponie samochodowej jest 2, 2,5, natomiast tu mamy 30 bar. Wówczas z tej butelki po podgrzaniu powstaje gotowa butelka, którą widzimy już tutaj na tej obracającej się kolumnie nalewarki. Tu widzimy właśnie tą butelkę zjeżdżającą z podajnika do pieca. To są lampy podczerwone. Tu jest podgrzewana, natomiast w tym miejscu to jest tak zwany wydmuch. Powstaje gotowa butelka, którą możemy zobaczyć metr dalej. Tu widzimy butelki, które wyszły z pieca, są schładzane i następnie butelka trafia do nalewarki, gdzie jest napełniana wodą. Tutaj koło nas znajduje się saturator, w którym możemy wodę zagazować. Czy to będzie lekki gaz, gaz, to tu mamy dwutlenek węgla. Natomiast gdy butelka jest zalana wodą, tutaj na maszynie jest zakręcana butelka. Tak, prosimy nie dotknąć, bo zatrzymamy linię. Tu na linii widzimy już butelkę z wodą zakręconą, natomiast musimy przejść dalej, to pokażemy, gdzie na butelce pojawi się etykieta. Tutaj mamy kolejne urządzenie, w którym butelka otrzymuje etykietę. Tam jak się butelki obracają, tam jest zakładana etykieta. Natomiast tu znajduje się drukarka, daty ważności, numeru partii. Lekka gazowana, tak. Proszę. Następnym etapem jest pakowanie w opakowania zbiorcze. Tutaj widzimy maszynę pakującą tak zwane zgrzewki. Natomiast dla wygody kupującego potrzebujemy jeszcze jednego elementu, czyli rączki, za którą możemy zgrzewkę podnieść. Tam z tyłu jest maszyna, która przykleja nam rączkę, za którą możemy zgrzewkę w sklepie podnieść.
I zapraszam Państwa do XXI wieku, gdzie znajduje się robot, który ustawia zgrzewki na palecie. To jeszcze, moi drodzy Państwo, nie jest koniec, ponieważ jak te zgrzewki są ustawione na palecie, w tej formie byśmy ich niestety nie dostarczyli do hurtowni, sklepu. Już widzę, że robot kończy pakowanie tej palety. Ta paleta przejedzie do kolejnego punktu, gdzie zostanie zawinięta folią. W tym momencie widzimy, jak robot zaczyna pakować gotową, ułożoną paletę wody. Kolejnym etapem to jest oczywiście nasz magazyn, a z magazynu do hurtowni, do sklepu.
Szanowni Państwo, dziękujemy za udział w uroczystym otwarciu nowego zakładu produkcyjnego Buskowianki Zdrój.